Drugi odcinek na szybko, szybko 14%, więc jedną bitewkę zagramy i dziękuję za jedną łapkę w górę, dwie już łapki w górę. Właśnie sprawdziłem, więc bardzo wam dziękuję. Robicie jeszcze 5 i będzie kolejny odcinek z Brawl Stars. I właśnie. Muszę cicho grać, bo się coś powiem, ale w Brawl Starsie właśnie macie, jaką mam postać. To jest Penny. Mam Penny. Mam Penny i jeszcze jedną Rose. Mam też już Rose na 7 i Penny. Nie wiem, którą mam zagrać, ale w drugim odcinku wpiszcie komentarze, napiszcie w komentarzach, bo w ogóle nie ma komentarzy. Piszcie w komentarzach, chociaż jeden komentarz, czy mam zagrać, czy Rose'ą, czy Penny. Teraz zagram Rose'ą i Penny i skończymy sobie odcineczek. To na szybko tak. To nie będzie dzisiaj w nocy, bo jest jeden z tymi hakami, ale to nie działa i nie róbcie tego, bo nie polecam. I on jest dzisiaj wrzucony, nie będą dwa filmiki wrzucone na dziś. Ten film, co teraz nagrywam, to będzie na jutro. Więc, no dobra. Na luzie szybko idziemy tutaj zbierać Power Cubesy. O tej porze grałem. <laughs> Ludzie. Ale ogólnie cieszę się, że mam takie już dobre, ale Rosy to ja za 30 gemów musiałem kupić, więc... Ale Penny za darmo ze skrzynki normalnie. Nie oszukujmy się, na luzie. Nie wiem, co to było, ale okej. Trochę sobie powalczyć z El Primachem, że lubi z nami trochę te Power Cubesy, lubi pozbierać koleżka. Teraz nice. Zobaczcie, ile Power Cubesów jeszcze tego. Po co? Dobra. Chciałem nie zjechać, ale ja mu się nie dałem tak zobaczyć. Nice, zdjęło go. To jest księżniczka Penny. No to teraz będzie walka, powiem wam. Ona na blisko mnie porobić może, ale Rosa jest lepsza od Bibi.
No dobra. No dobra, to szybko, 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 szybko. Penny, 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 Penny. Bo 10%, dawaj, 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 dawaj. Bardzo się cieszę, że mam te dwa postacie. No jedna niestety nie za darmo. Za gemy, który zbierałem. Ale się zbiera. Tam widzicie, mam 6 skrzynek, więc to jest nice. No trochę liko mnie tu chce pocisnąć, trafiłem w niego. Fajnie, że pokazuje ult. Penny na początku nie jest bardzo dobra jak na skrzynki. Widzicie, tylko tyle bije, więc i długo strasznie ładuje. No to właśnie i o to chodzi, ale już teraz z jednym power może walić po tysiaka, jak tak się chyba nie mylę. Dokładnie. Chyba wali. Nie, nie zauważyłem, czy walło po 1000. Nie, 1000 jeszcze nie wali. Ale jest blisko i tego sobie zaskoczymy i jest chyba nasz, jest tak nas. Nie wiem, czy tu działko sobie rzucimy. Przed nami. I nice, to nie ja, dobra. To my. Idzie dobrze. Teraz nie my. Idę po te power cube'y. Są bardzo ważne. Idziemy wieżyczkę bronić, bo to jest też najważniejsze. Zobaczymy. Kolejną wieżę tu kładziemy, żeby szybko jego zdemolować. Nice, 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 nice. Porobiony. Tam. Ty, jak ja to tylko dwie bitwy zagram i ja to wygram. Jestem jakiś dobry w tę grę. Na razie to nie mogę trafić i to jest słabe. A Carlo lubi mnie tu pocisnąć. Chce się steamować i chyba rąbnie mnie. Au. Wieżę powoli mi się kończy. Same walą. Meteoryty. Tu gdzieś coś jest. On chyba tu, a nie, tu jest też. Dobra, rzucimy sobie tu wieżyczkę spokojnie, ale tą wieżyczkę to tak... Dawaj! Nie! Szybko! Się leczy! Nice. Nice. Dwóch odcinku się tak i dobiłem właśnie szóstą rangę, więc cieszę się, cieszę się. Więc jutro właśnie wpuszczę ten odcineczek i zrobimy sobie opening 10 skrzynek. Niech bijecie chociaż 4 łapki w górę. Więc papa i dobrej nocy. Znaczy dobrego dnia na jutro.